Miejsca będzie homiliarz. Nie stać tronu do naszej biblioteki liturgicznej. Słowo, które daje nam Pan właśnie dzisiaj, w dwudziestą szóstą niedzielę zwykłą w ciągu roku liturgicznego, jest świadectwem niezwykłego poszukiwania człowieka przez Boga. Poszukiwania człowieka, dawania szansy człowiekowi, oczekiwania na człowieka. Bardzo różnie wyraża to każde z kolejnych czytań, jakie usłyszeliśmy. W pierwszym z Księgi Liczb odnajdujemy relację z bardzo wyjątkowego wydarzenia. Oto w pewnym momencie Mojżesz, któremu Pan powierzył niezwykle trudne zadanie wyprowadzenia niezwykle trudnego i opornego ludu z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej, powiedział Bogu wprost i bez ceregieli, że po prostu nie da rady znosić kaprysów i wiecznych pretensji swoich rodaków. I jeżeli Pan ma tak to dalej na to patrzeć i nic z tym nie zrobić, to lepiej, żeby go po prostu zabił. Tak wprost Mojżesz powiedział, o tym dzisiaj nie słyszymy, to powiedział wcześniej. Ale Pan postanowił inaczej. Kazał wybrać spośród ludu siedemdziesięciu dwóch poważnych i odpowiedzialnych ludzi, którym, i to też jest ciekawy obraz, da niejako cząstkę ducha, którego ma w sobie Mojżesz, aby razem z nim i pod jego kierownictwem zajmowali się sprawami ludu, odciążając samego Mojżesza od martwienia się o każdy drobiazg. I oto dzisiaj słyszymy opis tego momentu, w którym ów duch został przekazany. Ale, no właśnie, został przekazany siedemdziesięciu, bo dwóch nie dotarło. Czemu nie dotarło? A no nie wiemy. Swoją drogą to bardzo dziwne, bo tak na dobrą sprawę to już powinno Mojżeszowi zapalić lampkę ostrzegawczą, no, że z odpowiedzialnością tych ludzi jest coś nie tak, skoro nie wypełnili wyraźnego nakazu Boga. A trzeba nam pamiętać, że w Starym Testamencie takie sprawy surowiej były rozstrzygane i nieraz bardzo wprost i natychmiast upominał się o szacunek dla swojej woli i swojego majestatu. Tymczasem dzisiaj słyszymy, że owi dwaj roztargnieni albo zagubieni ludzie zostali obdarzeni duchem Mojżesza tam, gdzie przebywali. Jeśli się można tak wyrazić, Bóg, Bóg ich tam znalazł. Dlatego mówiąc, <clears throat> mówiąc szczerze, trudno się dziwić reakcji Jozuego, który całą sytuację ocenił, no tak jak zasadniczo powinna być ona oceniona według, nazwijmy to, standardów Starego Testamentu. Mojżeszu, Panie mój, zabroń im. Ale tu zaskoczenie. Mojżesz bowiem stwierdził, i to z całym przekonaniem, tak: czyż zazdrosny jesteś o Oby cały, tak, tak cały lud Pana prorokował, oby mu dał Pan ze swego ducha. Bardzo podobnie jak Jozue zareagował w którymś momencie Jan Apostoł, mówiąc do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zabranialiśmy mu, bo nie chodził z nami. Usłyszeliśmy o tym w Ewangelii. I podobna do tej Mojżeszowej odpowiedź Jezusa: nie zabraniajcie mu, bo nikt, kto czyni cuda w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. I to dopowiedzenie również bardzo wiele mówiące. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Ale także, kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu by było lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze. Zatem jedna wielka troska Boga o każdego człowieka, także tego najmniejszego, najsłabszego i znajdującego się gdzieś na dalekim marginesie wszelkich ludzkich spraw i relacji. Na to z kolei zwraca nam uwagę święty Jakub Apostoł, mówiący w drugim czytaniu w bardzo jednoznaczny, choć surowy sposób. Teraz wy, bogacze, zapłaczcie wśród narzekań na utrapienia, jakie was czekają. Oto woła zapłata robotników, żniwiarzy, pól waszych, którą zatrzymaliście, a krzyk ich doszedł do uszu Pana zastępów. Żyliście beztrosko na ziemi, wśród dostatków tuczyliście serca wasze w dniu rzezi, potępiliście i zabiliście sprawiedliwego, nie stawia wam oporu. Bóg więc dostrzega każdego człowieka, także tego najsłabszego i najmniej wśród ludzi znaczącego, ale też, i to dzisiaj szczególnie podkreślamy, dostrzega każdy, nawet najdrobniejszy gest dobrej woli, otwarte, otwarcia serca, wyjścia człowieka na spotkanie z Bogiem. Nawet jeżeli jest to gest nieporadny, mało spektakularny, czy budzący wątpliwości wśród ludzi, jeżeli jest motywowany choćby odrobiną miłości i dobrej woli, to Pan z pewnością ten gest dostrzeże. I nas także uczy, abyśmy takie drobne gesty i znaki dostrzegali, cieszyli się z nich i wykorzystywali je ku dobremu. Jakże to pocieszające i wzmacniające ducha przesłanie, szczególnie dla nas, którzy dzisiaj modlimy się o dobrego ducha i uświęcenie całego środowiska akademickiego i o wzrost aktywności duszpasterstwa akademickiego zarówno w Siedlcach, jak i w Białej Podlaskiej, jak i w całej diecezji, jak i w całej naszej ojczyźnie. I przynosimy jako Duszpasterstwo Akademickie GAUDEAMUS w Siedlcach i na tym ołtarzu Pańskim składamy, oddając jednocześnie w troskliwe ręce naszej patronki, Matki Bożej Kodeńskiej, właśnie owe drobiazgi, które stanowią naszą próbę działania i niesienia dobra środowisku akademickiemu. A mówimy tu o konkretnych formach działania naszego duszpasterstwa, takich jak msze święte w każdą niedzielę o godzinie dwudziestej, msze święte w środę o godzinie dziewiętnastej, msze święte dla poszczególnych wydziałów, instytutów i innych grup na ich prośbę i według ich intencji. Adorację Najświętszego Sakramentu w ciszy w każdą środę po mszy świętej do godziny dwudziestej pierwszej. Nabożeństwo różańcowe w październiku po mszach świętych. Koronkę do Bożego Miłosierdzia w intencji zmarłych w listopadzie po mszach świętych. Roraty w Adwencie w każdy wtorek i czwartek o godzinie ósmej, a po nich spotkanie przy herbacie. Rekolekcje akademickie w Adwencie. Drogę krzyżową w Wielkim Poście w każdy wtorek po mszy świętej wieczorowej. Rekolekcje akademickie w Wielkim Poście. Nabożeństwo majowe w maju po mszach świętych. Nabożeństwo czerwcowe w czerwcu po mszach świętych. Spotkania modlitewne i dyskusyjne na życzenie i według pomysłu poszczególnych osób i grup. Audycje w Katolickim Radiu Podlasie w kolejne piątki w godzinach od dwudziestej pierwszej czterdzieści do dwudziestej trzeciej w różnych formatach, w tym także w formacie akademickim. Spływ kajakowy Czarną Hańczą i Kanałem Augustowskim w drugiej połowie sierpnia. Tygodniowy wyjazd samochodowy do Rzymu na przełomie sierpnia i września. Zimowy wyjazd do Szklarskiej Poręby w terminie ustalonym. Kodeński Wieczernik Akademicki, a więc to nasze dzisiejsze spotkanie integracyjno-modlitewne środowiska akademickiego i jego sympatyków w Sanktuarium w Kodniu, zawsze w ostatnią niedzielę września, czyli ostatnią przed rozpoczęciem nowego roku akademickiego. Spontaniczne spotkania modlitewno-integracyjne w Sanktuarium w Kodniu lub w innym odpowiednim miejscu. Dyżury duszpasterza akademickiego. Osobisty kontakt z duszpasterzem. Przynosimy także inicjatywę modlitewną Gigantyczny Szturm do Nieba w intencji środowiska akademickiego, duszpasterstwa akademickiego i młodzieży w Kościele, polegającą, jak wszystko u nas, na drobiazgach. A więc na jednym Zdrowaś Maryjo odmówionym o godzinie dwudziestej w miejscu aktualnego przebywania, a także na dodaniu do swoich codziennych modlitw jednej konkretnej modlitwy w tej intencji oraz o ogólnej pamięci o tej właśnie intencji w trakcie różnych swoich modlitw. O całej inicjatywie można przeczytać na stronie internetowej naszego duszpasterstwa. Dzisiaj to wszystko tutaj przynosimy i prosimy naszą patronkę, Matkę Bożą Kodeńską, wraz z drugim naszym patronem i patronem całego środowiska akademickiego, świętym Janem Kantym, aby złożyła te nasze dary, te nasze drobiazgi przed majestatem Pańskim, prosząc razem z nami o Boże błogosławieństwo dla naszych starań i dla naszej dobrej woli.
Jednocześnie wypowiadamy słowa troski spowodowanej tym, że środowisko akademickie, i to zarówno studenci, jak i wykładowcy, tak mało włącza się w działalność duszpasterstwa akademickiego. Łatwo zauważyć, że wśród wyliczonych form działalności nie ma katechez dla studentów, które przez lata były w duszpasterstwie akademickim czymś oczywistym. Nie ma ich, bo nie ma, na, nie ma nimi zainteresowania, a już nie dokumentuje się udziału w nich żadnymi podpisami w indeksach, jak to było przez lata. Także i pozostałe formy działalności nie gromadzą zbyt wielu osób, a wręcz gromadzą ich niewiele. Trudno też nie wypowiedzieć słów troski spowodowanych bardzo małym zainteresowaniem tą tematyką w codziennym duszpasterstwie parafialnym i całkowitym brakiem poparcia ze strony władz diecezjalnych. Wypowiadamy dziś tutaj także słowa troski o finansowanie działań naszego duszpasterstwa. To jest nasza codzienność i nasze troski. Ale nie brakuje też motywów radości i nadziei, którą niesie każde spotkanie i rozmowa w ramach dyżuru duszpasterskiego, każda wspólna, wspólnie przeżyta msza święta i adoracja, każde spotkanie przy herbacie i szczera rozmowa w gronie wydziałowym, instytutowym czy innym, szczególnie po mszy świętej ofiarowanej chociażby za zmarłych z danej wspólnoty. Bardzo cieszy fakt, że oba wyjazdy wakacyjne, choć w niewielkim gronie, ale w tym roku naprawdę świetnie się udały. Są tu uczestnicy, którzy mogą to potwierdzić. Cieszy fakt intensywnego rozkręcania się audycji w katolickim, audycji akademickich w Katolickim Radiu Podlasie. I cieszy każdy osobisty kontakt z duszpasterzem, każdy telefon, każde jedno życzliwe zdanie i zapewnienie o modlitwie i każda jedna, choćby najprostsza modlitwa. To wszystko naprawdę cieszy, daje motywację, niesie radość i nadzieję. I w tym właśnie duchu my, zjednoczeni dzisiaj w modlitwie przed majestatem naszego Pana, przed obliczem Jego i naszej Matki w kodeńskim wizerunku, powierzamy sprawy i problemy całego środowiska akademickiego, naszej diecezji i naszej ojczyzny. Najpierw sprawy tych osób, które osobiście, imiennie prosiły nas o modlitwę, następnie sprawy tych osób, które bardzo chciałyby tu być, ale nie mogły, także sprawy tych osób, które mogły tu być, ale nie uznały tego za potrzebne, a wreszcie sprawy tych osób, które w ogóle swego studiowania i swojej pracy naukowej nie łączą z Bogiem, nie powierzają Mu swego trudu, nie przeżywają z Nim swojej akademickiej codzienności. Ich wszystkich, wszystkich tu wymienionych, i to zarówno doktorantów i studentów, jak i profesorów, adiunktów, asystentów, wszystkich wykładowców, a także pracowników administracyjnych i personelu pomocniczego, jak też wreszcie osób sympatyzujących i współpracujących z nami. Wszystkich powierzamy dzisiaj jedynemu i najdoskonalszemu nauczycielowi przez ręce i serce Jego i naszej Matki, Pani Kodeńskiej, Oraz świętego Jana Kantego. Wiemy, że historia każdej i każdego z nich jest indywidualnie znana naszemu Panu i On sam z każdym nawiąże osobistą relację, do każdego znajdzie osobiste odniesienie. Z, z tym przekonaniem prosimy dla wszystkich o wezmiar błogosławieństw z nieba i wszelkich dobrych natchnień w nowym roku akademickim. A jako Duszpasterstwo Akademickie GAUDEAMUS prosimy o światło i jasne wskazanie, w którym kierunku ma pójść w tym roku akademickim nasza działalność, aby nie była tylko tak zwanym biciem piany i tak zwaną parą w gwizdek, aby nie była udawaniem duszpasterstwa, jakąś fikcją na pokaz, ale przynosiła prawdziwe, błogosławione i trwałe owoce w życiu każdej i każdego z nas. Powstańmy.